And Steel, gratuluję tego zwycięstwa. No było imponujące. Tym bardziej, że to było jakieś takie, nie wiem, uderzenie ze spóźnionym zapłonem, kiedy trafiłeś tego, kiedy trafiłeś swojego rywala, bo on padł dosłownie jakoś tak, no chwilę po.
E, tak, może odczuł, odczuł ten cios tak jak na wątrobę, że dopiero po chwili tak, się e, prąd odłącza. E, to nie wiem, ja się cieszę, tak. Trafiłem go. E, w, w szatni robiliśmy akurat właśnie zejście i e, tylnia prawa mocna ręka. Wiem, że mam mocne uderzenie i no i weszło, tak.
To w ogóle był taki trochę dziwny scenariusz, bo w tych walkach mistrzowskich ja spędziłem chwilę czasu z, z Finami, choć dużo czasu go nie mieli w Polsce i w zasadzie bardziej byli wszyscy przekonani, że, że twój rywal wyjdzie dzisiaj zwycięsko. Otóż Hubert przegrał. Były w ogóle jakieś, nie wiem, ciężkie y, momenty, jak, jakiekolwiek Jussi, bo nie, nie, ja nie widziałem, żeby Jussi y, tobie sprawił takie.
E, nie, myślę, że nie. Tutaj chwilę wymiana poszła. E, tam coś mnie drasnął w oko, jak widać, ale nie odczułem tego. E, odszedłem do tyłu, tak jak mówię, to był początek walki i ja i on mieliśmy dużo siły, więc tak naprawdę niepotrzebne to było, żeby od razu iść e, w wymianę i się tutaj e, wystrzelać.
Mhm. Powiedz, to była taka no, aktywna, aktyw, aktywny rok dla ciebie. Rozumiem, że teraz bardziej przerwa, zanim cokolwiek postanowisz co dalej.
E, tak, na pewno teraz sobie odpocznę, są święta, chcę spędzić trochę, e, trochę tych dni właśnie z rodziną, e, bo mówię, pracowałem non-stop e, i trenowałem i tak naprawdę ten rok wyglądał. E, każde swoje wolne w pracy e, poświęcałem tylko na to, żeby móc się lepiej przygotować do walki e, i żeby trenować dwa razy dziennie, zero wakacji, tylko non-stop od walki do walki, trening, trening i praca.
W takim razie odpocznij wśród fanów. Bardzo dziękuję i do, do, do boju.
Dziękuję.
Dzięki.
Dziękuję za wywiad.